Dzień dobry, witam ciepło i przemile wszyscy moi oglądacze. Jasu z tej strony, z nowym filmem dzisiaj na kanale. Moje początki zabawy z botem graficznym, którego można podpiąć pod Discorda, który nazywa się midjourney. Na razie obrazki, które widzieliście na shortach, zrobił mi kolega, żeby pokazać możliwości tego bota graficznego. A dzisiaj, godzinę temu, kupiłem sobie subskrypcję <clears throat> za $30, zapłaciłem podatek VAT 6,90, czyli za 36,90, czyli 154 zł, ponieważ dzisiaj dolar jest po 4,20. Szkoda, że nie jest 20 kwietnia, tylko jest 22 kwietnia. Dajmy na to. Lepsza data, więcej dwójek. <laughs> I będę chciał tego bota wykorzystywać w trzech sytuacjach. Po pierwsze, spodobały mi się te shorty, że mówię future is now, że przyszłość jest dzisiaj i pokazuję obrazek jakiejś danej postaci z kreskówki, anime, bajki, baśni, z filmu, który został stworzony przez człowieka i dużo czasu to zajęło, a także to, co bot wymyśli i pokaże nam w ciągu 15-20 sekund, 30. <clears throat> To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Już niedługo i niebawem na kanale będą audiobooki. To znaczy, będę chciał czytać książkę, ale zastanawiałem się, jak to zrobić, żeby było to najlepiej. A najlepiej byłoby to tak, że nie jak są audiobooki, czyli pokazany jest jeden obrazek, czyli na przykład okładka książki i czytane przez 2 godziny, bo tam nie ma co do oglądania kompletnie. Ja wiem, że tego większość osób tylko słucha, ale tym, którzy chcieliby coś pooglądać, chciałbym dać bodziec wzrokowy w postaci fajnych, ładnych obrazków pod książkę, którą czytam. Pierwszą będzie Misja. Książka opowiada o tym, jak pewnego pana porwało UFO, pokazali mu swoją planetę przez 7 dni i zwrócili go na ziemię i kazali opisać to, co widział. Nie jest w ogóle ważne, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, nie oceniajmy. Fajnie się tę książkę mnie czytało i chciałbym wam ją pokazać, przedstawić. Nie chciałem pokazywać się na kamerce podczas czytania, <clears throat> bo na pewno, znając moją dysgrafię, dysortografię, dysleksję, gdzieś w tekście czytanym się pomylę, a wolałbym to zrobić mocniej profesjonalnie, więc z cięciami, więc dużo pracy jest przede mną, także ładnie ją przeczytam, ładnie odszumię, żeby było to w porządku. Pewnie będę czytał w nocy, żeby było cicho, z kotem na kolanach. Zobaczcie, mam kota. Cześć, Lala. Cześć.
I trzecią sprawą będę chciał wykorzystywać tego bota na przykład do live'ów. To znaczy, wy będziecie życzyli sobie, jak się nauczę, bo jeszcze kompletnie nie umiem, wy będziecie sobie życzyli jakiś obrazek, a ja będę go wam produkować. I chciałbym, żeby mnie się zwróciło 154 zł i tam 80 groszy, nieważne, za jakiegokolwiek donata, jakiegokolwiek, nawet i 2 zł, 5 zł, nie wiem, co łaska. Gdy ktoś będzie chciał ten obrazek w większej rozdzielczości, czyli nie tylko taki, jak widzimy go z live'a i można sobie zrobić screena, tylko jednak, żebym ja go wysłał komuś w postaci pliku JPG większego, normalnego, ładnego, to życzy sobie coś, żebym ja wpisał do tego bota. Muszę nauczyć się, jak do niego się zwracać. Pomoże mi w tym chat GPT, bo czemu nie? Jednym botem będę pisał do drugiego bota. Fajnie, nie? I jeszcze czwarta rzecz w zasadzie. Czwartą rzeczą, do której chcę go wykorzystać, to do nauczenia się tego narzędzia, po prostu. Czyli przez miesiąc daję sobie taką swobodną swoją zabawę z tym botem. I ten będzie odcinek krótki, zaraz go kończę. Chciałem wam tylko pokazać, że kupiłem sobie takie narzędzie. Zasubskrybowałem, kupiłem, no na miesiąc wynająłem. Więc te obrazki tworzone przez sztuczną inteligencję według prawa, które jest na razie nieopisane dokładnie. W każdym razie, one są nieplagiatem. To znaczy, jak sztuczna inteligencja na podstawie wieloobrazkowych badań zrobi mi coś dla mnie, to ten obrazek jest unikatowy, jedyny, więc mogę go wykorzystywać w swoich treściach. Więc chciałbym się go nauczyć. I teraz pierwsza komenda, którą wpiszemy. Sam jestem dziwny, sam jestem ciekaw. Dziwny jestem? <laughs> Dziwny jestem, sam jestem dziwny. <laughs> Ty jesteś dziwny? Nie, to ja jestem dziwny. <laughs> Pierwszą komendą, którą wpiszemy do bota, będzie, bo mam już Dragon Balla, a konkretnie Goku, Son Goku. Nie jestem z niego do końca zadowolony, miałem tylko dostępne 4 obrazki, ale chciałbym mieć Vegetę. Chciałbym mieć Vegetę. Adacho, pozdrawiam serdecznie, ciepło i przemile. Ctrl C, Ctrl V. Vegeta standing in a battle, ready. I tak dalej. I zobaczymy, co on mi zrobi. A, ja muszę najpierw... Zaraz, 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 zaraz. Jak to się robiło? Slash imagine prompt i tu wklejamy bim i zobaczymy, co on mnie tutaj zaproponuje. <clears throat> Dobro, robi. Proszę Państwa, robi. Oczekujcie shorta. Oczywiście z tego. Ty dobre zrobi. Mamy 31%, a już widzę, że fajne obrazki będą. Uhu, ale zabawka. Niesamowite.
No dobra, to nie jest Vegeta. Ten po prawej stronie na górze jedyny. Te oczy są trochę za nisko, trochę za małe. Wyraz ducha, no jest Vegety, on jest dumny. On jest nim, ale nie jest nim. Dobra, to nie jest ta kreska, ale to jest ten duch w oczach. Okej, będzie zabawa. Aha, jak kliknę U2, to na podstawie drugiego zdjęcia on mi wygeneruje 4 podobne na podstawie tego drugiego zdjęcia. Dobra, to jeszcze poczekajcie chwilę, zobaczymy, co on wymyśli. Teleport do tego, jak już on to mi wymyśli. Jednak, gdy kliknąłem U2, to on mi powiększył ten konkretny drugi obrazek, a gdy kliknę V2, to on na podstawie drugiego obrazka, czyli tego, zrobi mi 4 podobne, więc czekamy na jego propozycję. Czekając na 4 obrazki z tego, który widzicie powiększonego, zrobiłem sobie jeszcze jedne. Tutaj wyszło średnio, bo to jest kompletnie nie Vegeta. Zrobiłem sobie, poczekałem i mamy wariacje z tamtego obrazka. Rzeczywiście są mocno podobne i się różniące. Okej, znajdź 10 różnic. Ha! Na przykład. Ale tutaj postanowiłem stworzyć jeszcze jeden obrazek, który... To nie jest Vegeta. <clears throat> Jakby Vegeta się taki zobaczył, to zrobiłby to, co na końcu walki z Bu. Czyli... Dziękuję bardzo, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, pa pa.